Szanowni Państwo, chciałbym się odnieść do ostatnich publikacji medialnych dotyczących gospodarowania odpadami w kopalni Piast. Na wstępie chciałbym podkreślić z całą stanowczością, że nieprawdą jest, że na dole kopalni zlokalizowane są wysypiska śmieci zawierające szkodliwe i niebezpieczne odpady. Wszelkie odpady znajdujące się w wyrobiskach podziemnych powstają w procesach produkcyjnych z materiałów, które posiadają wymagane prawem atesty, certyfikaty i dopuszczenia. Każdego dnia na dół kopalni zjeżdża około 3000 ludzi, z których każdy zwozi ze sobą opakowania na jedzenie i napoje. To naturalny proces związany z działalnością kopalni. Powstające w ten sposób odpady są systematycznie segregowane i przygotowywane do wydania na powierzchnię, skąd odbierane są przez wyspecjalizowane firmy, które zajmują się ich utylizacją. Potwierdza to sam materiał telewizyjny, w którym wyraźnie widać załadowane i przygotowane do wydania na powierzchnię wagony. Zapewniam, że nie ma żadnego zagrożenia zanieczyszczenia wód podziemnych, a tym bardziej rzeki Wisły. Zapewniam wszystkich, że bezpieczeństwo naszych pracowników i dbałość o środowisko zawsze było i jest naszym priorytetem.